Katechizmie jesteśmy przyzwyczajeni mówić sobie, że to Boże podobieństwo, ten Boży obraz to jest co? To jest rozum, to jest wolna wola, to jest dusza nieśmiertelna. Zazwyczaj te formuły katechizmowe mówią nam o tych trzech rzeczach. I faktycznie, gdybyśmy, gdyby się na tym zastanowić i porównać wszystkie inne stworzenia z człowiekiem, to tu wybrzmiewa nasza inność, nasza wielkość na tle innych stworzeń. Jakbyśmy nie porównywali, człowiek ma w sobie to coś, co go odróżnia. I oczywiście w tym wszystkim ważne też zwrócić uwagę na ten pierwiastek duchowy, dusza nieśmiertelna. Czym jesteśmy podobni do Boga, który, mówimy, jest duchem. Dzisiaj jedną z takich bardzo daleko idących redukcji człowieka i odpowiedzi na to pytanie, kim jest człowiek, jest sprowadzenie go tylko do materii, że tam nie ma nic duchowego, że każdy proces, każde, każdą rzeczywistość w człowieku da się wyjaśnić przez pryzmat jakiegoś rodzaju przepływów, impulsów i tak dalej. Nie da się. Nie da się, bo jest jeszcze jakaś rzeczywistość, która nas ożywia, która jest rzeczywistością duchową i która też ma swoje potrzeby, która też, na którą też może oddziaływać właśnie świat duchowy, a która często daje objawy także i w ciele, także i w psychice, bo jesteśmy jednością.